Dzień dobry widzowie, witam was serdecznie, to jest kolejny odcinek z Kidowic i słuchajcie, dzisiaj jest naprawdę bardzo ważny dzień, ponieważ dzisiaj zakupię dwie kolejne różdżki dla mojego młodszego rodzeństwa. Jak widzicie, mam pięćset szesnaście KIDCOINÓW w portfelu, a w moim ekwipunku już na moim szóstym slocie pięknie plasuje się mój magiczny patyk, którym jak widzicie możemy czarować! Co jest? Patrzcie na to! Możemy mieć magiczne sztuczki dzięki tej różdżce oczywiście na Kidowicach. Wy subskrybujcie ten kanał, ponieważ tutaj Kidowice praktycznie są codziennie, w sensie no tam zazwyczaj co dwa dni, ale obiecuję wam, że będzie ich więcej, ponieważ widzę, że macie bardzo dużo komentarzy, więcej Kidowic, okej, okej, będzie spokojnie, ale słuchajcie mnie najpierw tutaj, słuchajcie opowieści mojej widzowie, zobaczcie, mamy klasycznie nasze miejsce, ja wam tutaj nie muszę tłumaczyć, ale zasuwałem cały dzień, pracowałem całą noc, żeby miło spędzić dzień i mieć czterdzieści cztery kitcoiny waluty srebrnej, do tego kilka jeszcze oczywiście brązowych, ale mamy konto, uplasowało się nasze konto na pozycję pięciuset szesnastu KIDCOINÓW. To jest praktycznie już różdżka, a ja wiem, że moje młodsze rodzeństwo też ma odłożone jakąś kasę, więc na pewno już nam starczy na różdżki. Oglądajcie koniecznie do samego końca, jak zawsze, ponieważ dzisiaj na pewno też kupimy kilka nowych speli do mojej różdżki, bo jak widzicie, mam jeszcze trzy sloty. Ja widziałem, że Buconator już chyba nie ma żadnego, ale nie widziałem, żeby kupił coś tam trującego, więc zobaczymy, czy e, tego nawet dzisiaj nie zakupimy za sto KIDCOINÓW, ale zanim, kochani, to ja mam jeszcze do was tutaj kilka ogłoszeń parafialnych, no bo jak to doskonale wiecie, no zazwyczaj e, na moim kanale, no trzeba, trzeba jednak sobie widzowie pogadać. Ja ogólnie bardzo lubię sobie z wami rozmawiać, więc jeszcze muszę wam o jednej bardzo ważnej rzeczy powiedzieć, a mianowicie, żebyście wpadli na mój kanał główny, ponieważ tam wleciał naprawdę bardzo fajny odcinek, gdzie poznałem jakiegoś dziwnego widza i tak naprawdę nie wiem w sumie, czy mam z tym widzem porobić jakiś większy content, czy nie. W sumie to zależy w dużej mierze od was, jak wam się to będzie oczywiście podobać, więc możecie mi dać znaka w komentarzu i możemy z tym widzem troszeczkę ponagrywać. Nazywa się chyba Maciuś czy Antek, co, coś takiego, taki ma mniej więcej chyba nick, ja teraz do końca nie pamiętam, ale, ale jeżeli będziecie chcieli, no to oczywiście z nim możemy sobie, kochani, ponagrywać. Dobrze, ja biorę sobie tutaj gunpowdera, załaduję oczywiście już troszeczkę potek, no bo wiecie, no jednak te potki muszą cały czas pracować. To nie jest, kochani, coś takiego, że wiecie, że ja sobie wychodzę, a te potki nie pracują, prawda? One sobie tutaj odpalimy, ale ja tutaj nie będę, kochani, stał. Ja idę do mojego młodszego rodzeństwa, ubieram swój mandżur, czyli moje leginsy, e, mój oczywiście rzymiański hełm, nie wiem, czy miałem w ogóle założony ten gorszy, nie wiem, nie wnikam, ale w każdym razie wychodzę już na nasze piękne Kidowice, odwiozę tylko jeszcze moje zwierzątka. Dzień dobry, Tasmanian Devil! Dzień dobry, Kobi! Ja słyszałem w ogóle, widzowie, wasze komentarze, że Tasmanian Devil to podobno nie jest pies. To prawda, sprawdziłem to, to nie jest pies, ale czy to coś robi, kochani, czy to ma sprawić, że nie będziemy tutaj Tasmanian Devila w naszej rodzince kochać? No błagam was, widzowie, no to jest oczywiście zwierzątko, które ja zaadoptowałem i one musi być tutaj w naszym składzie Kidowic. Siedzi sobie elegancko w moim pokoju, nie to co ropuszka, której oczywiście w tym miejscu nie ma. Ja wam powiem szczerze, że możecie, możemy się założyć. Ja znajdę ropuchę, a wy zostawicie łapkę w górę, bo ja jestem naprawdę ciekaw, gdzie ona jest. Ciekawe, czy zdążę w ogóle ją znaleźć, zanim wy zostawicie łapkę w górę. Możemy sobie zrobić takie wyzwanie. No gdzie ty jesteś, ropucha? O nie, ona może wyszła z domu! Ej, nie ma jej Dosłownie nigdzie w mojej chacie, kurde. Dobra, muszę iść po moje rodzeństwo, żeby mi pomogli jej szukać. To pójdziemy sobie razem i wtedy mam nadzieję, że ją znajdziemy. Pójdziemy najpierw chyba... Dobra, chodźmy najpierw do Szymona, bo ja dawno nie byłem najpierw u Szymona. Zawsze idę do Wery. Pójdźmy dzisiaj do Szymona. Halo, bracie!
Ej, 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 siema!
Co ty w ogóle...
Tylko jaki unboxing.
Co ty za bomboksa tutaj robisz, człowieku? Co to ty... Co to ma... Co ty...
Płyty mi brakuje, no niestety. E, o co biega? Tu ci prowadzę.
Ej! Co ty masz tam na dachu? Co to jest?
Gdzie?
No to!
No kamera!
To jest kamera?
Paluknij sobie.
No jak? Gdzie? O kurde. Nie mogę! It's, it's owned by Szymony!
No widzisz.
Tylko ty możesz, co? Jaki scam? No dobra, to weź, to nie będę zaglądał. Chodź, bracie, czy przygotowałeś sobie to, co, co cię prosiłem, czyli kidcoiny wszystkie, jakie masz?
Tak.
Ile ci wyszło?
czterysta.
czterysta masz?
Czekaj, chodź ze mną, bo ja ci muszę coś pokazać jeszcze. Ja mam skrytkę na takie drobniaki, chodź.
Dawaj.
Ona jest trochę zagłębiona.
Dawaj, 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 dobra. Pokaż, pokaż, pokaż.
Proszę powiedz mi, że nikomu, ani Szczypsonowi, ani Tosi, ani nawet Weronice nie zdradzisz tej skrytki.
No nie zdradzę, okej.
Tobie ją powierzam, zbudowałem ją pół miesiąca temu, patrz, tu jest kodę.
Okej. Okej. Co jest dziewięć siedem pięć trzy? No dobra. <laughs> Co to?
Chodź, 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 chodź.
Co to jest za miejsce?
Tutaj dawno nie byliśmy, nie?
No tak, no. Co to?
Ale ja nie byłem chyba od pół roku i ta skrytka, mianowicie tu.
Co jest? Co ty... Co ty gadasz? Ty masz coś takiego? Od kiedy? Ja, ile to jest kasy? Ej, ty jesteś nienormalny.
Wezmę sobie na jednego spela.
Ty, ja jestem tak zszokowany tym, co teraz zobaczyłem. Ej, dobra, mega nice, okej. <laughs> Okay. Weź sobie całe kidcoiny, to sobie zamienisz od, od razu na srebrne, bo tutaj masz jeszcze brązowe.
O no.
A teraz wiesz, jak sobie zamienisz na srebrne, to będziesz miał więcej kasy w mniejszym etapie pieniędzy. W sensie wiesz, no mniej miejsca ci zajmie, po prostu o to mi chodziło. Dawaj, zbieraj kasę i lecimy do Werki.
Drogę.
Hop, let's go, let's go, bracie, a jak ci mija dzień? Co u ciebie?
Eee, dzisiaj kiepsko, jestem tak zmęczony.
<laughs> Ale to prawda, widzowie, ja dwadzieścia minut przed tym odcinkiem poszedłem do pokoju od ee, Szymona i on normalnie spał, nie? No, no, no hop spał, musiałem go budzić, żeby nagrał ze mną odcinek, no. Takie życie, widzowie, ale jeszcze lepszą e, rzecz, myślę, e, powie nam Wera, bo ona była na jakimś konkursie, czy coś takiego, ale nie wiem do końca, o co nam chodziło, więc...
Na kiermaszu.
No dobra, na kiermaszu, ja się nie znam! Widzowie, dajcie znaka, czy wy też chodzicie na takie kiermasze, bo ja nigdy nie byłem chyba w swoim życiu. No, nigdy nie byłem. A ty, synek, czemu nie byłeś?
No bo ja, ja nie mam takiego... Ja nie, ja nie jestem dopuszczony do takich rzeczy. Do takich benefitów w szkole.
<laughs> Co ty gadasz w ogóle? Ej, gdzie jest Wera?
Era!
Wera! Co ty?
No nie, nie niszcz, nie niszcz!
No nie niszczę!
Ja zniszczyłem.
Nie niszczę!
Ja zniszczyłem.
Szymon mi zniszczył, bo ja tu robię choinkę.
Co ty masz za nose? Co za nose? O Jezu.
Ja wy nie czujecie tak magii świąt jak ja, więc ja robię choinkę.
<coughs>
No ale przecież to jest brzoza zwykła, jakieś drzewo.
No ale spokojnie, no ale spokojnie, ale magia świąt jeszcze będzie. Dobra, chodźcie.
Mam mam dla was prezent.
Prezent!
O!
Czekajcie. Macie tak, bo wy Szymon to jest dla Szymona, bo Szymon jest Grinch.
What? What the hell? <laughs>
A to jest dla Dawida, bo Dawid jest, yy, bogaty.
I co jest faktycznie Grinch Max? Mask.
Co jest? Co to jest?
Czapka Santa Clausa!
Pa!
What tego?
A ja mam nos taki.
Ja jestem Grinchem.
<laughs> Co jest, jakie fajne! O kurde! Ej, dobra, ta szapka Mikołaja wygląda kozacko, tylko ja nic nie widzę. Wera, gdzie ty jesteś? Nic nie widzę na oczy!
A tu. Jak tutaj byliście, to słyszałam jakieś, jakieś ploty o jakimś konkursie i nie wiedziałam, o co wam chodzi.
Dobra, ściągam to lepiej. Dobra, chodź, wytłumaczymy ci, Wera, chodź. Chodź, musisz nam opowiedzieć smutną historię. Zasiądź naprzeciwko nas, zasiądź naprzeciwko nas, bracie, dawaj tutaj.
No, jaką?
Wera, ty naprzeciwko nas. O, dawaj, dawaj, dawaj tutaj, Wera.
No.
No i opowiadaj. Co nie wyszło, że nie sprzedałaś ani jednej świątecznej kartki?
Ale co? Ale poczekaj, bo zacznijmy od tego, że mój dzień był bardzo, bardzo trudny.
Okej, no to dawaj, opowiadaj.
O siódmej dwadzieścia egzaminy próbne. Z matematyki.
Okej. Okej. Ja zdałem egzaminy na sześć.
Następnie lekcje do piętnastej, lekcje do piętnastej i potem przychodzę do domu i o szesnastej trzydzieści już muszę zapylać do szkoły y, na kiermasz świąteczny.
Damn!
I zrobiłam dziesięć kartek i nikt nie kupił mojej, ani jednej mojej kartki.
O nie, widzowie, serducha dla Wery w komentarzach teraz, żeby jej nie było przykro.
Mogę, mogę wam wysłać...
Wszyscy serducha.
Aha, nie wyślę wam, bo mi pani zabrała.
A tak najlepiej to kartkę kupcie, nie?
Ej, nie, to wiesz co zrób, a masz jeszcze te kartki?
Nie, bo mi pani zabrała.
O nie, ani jednej nie masz, ani jedna ci nie została. <laughs>
No, wszystkie mi zabrała.
O nie, bo chciałem, ale to i tak. Wpadajcie, widzowie, na Instagrama od Werki i od Szymona. Link jest oczywiście w opisie. Subskrybujcie go, obserwujcie, bo dawno o tym nie mówiłem. Wiem, że tu jest sporo nowych widzów. No a warto obserwować moje młodsze rodzeństwo, bo są takimi samymi kozakami, kozakami jak ja. Dobra, a teraz chodźcie za mną. Wera, czy wziąłeś sobie swoje oszczędności?
Mam, patrz ile.
Pokaż.
Patrz to.
Co ty masz? Pokaż.
Deszcz banknotów.
Ja, Wera, jaka kasa! Dobra, zbieraj to lepiej, bo jeszcze możesz to stracić. No to chodźcie w takim razie, chodźcie. A nie! Chwila! Yy,
Co?
Co?
albo nie, w sumie nie, dobra, bo ja mam jeszcze sporo potek na sprzedaż. Dobra, no to git, dobra, to raczej będziemy mieli kasę.
Ja muszę cash wymienić.
Chodźcie, idziemy wymienić cash, idziemy zrobić pitus.
No ale czemu ściągnąłeś mojego Grincha?
Chodźcie.
No bo ja nie jestem Grinchem.
No on jest porucznikiem, kurde, on musi mieć czapę.
Dobra, to mam tutaj jeszcze jeden prezent dla ciebie. Ten ci się bardziej spodoba.
Dla Szymona? Dawaj.
No.
Dobra.
O nie, ja myślę, że coś jest związanego z militariami.
Co to jest, kurde, za cukierek? Załóż.
Albo załóż to.
Trzeba, to jest czapka. Co jest?
Jeszcze to możesz.
<laughs> Co to jest? O kurde, to jest chyba lepsze. Pokaż to. <laughs> Ja nie mogę. Jakie czapki, daj mi to, ja to chcę. A bo ty, Wera, dawaj, dawaj. <laughs> Jaka czapka. Nie mogę. Jaka przynęta.
A patrz, jeszcze mam taką.
O kurde, to jest fajna, taka świąteczna. Ale chyba ten, ten nos elfi ci pasuje najbardziej. O, dobra.
Ej,
To jest ten,
Chodźcie.
macie, ej, ej, ej.
renifer.
Pytanie, macie jednego brązowego kitcoina?
A. <laughs> Jaki thug life. Tak, mam, mogę ci dać, no trzymaj. Iść! Trzymaj! Eraj, bracie, ja,
Thanks.
A po co ci?
ja sobie też wymieniam. Eee, robię sobie brązowe kitcoiny na srebrne.
pięćdziesiąt pięć srebrnych kitcoinów!
Ja mam pięćdziesiąt jeden, ej, no to macie tyle samo, a ty, Wera, ile masz srebrnych?
Ja mam tylko czterdzieści, ale ja mam wszystko w domu.
To jest czterysta! To jest tylko dla ciebie, to jest prawie różdżka.
Ej, ale słuchajcie, nie?
Ale ja mam jeszcze w domu.
No Wera ma w domu.
Ej, dobra.
E, Czajcie, że ten sklep totalnie do lamusa odszedł, przecież nikt tu już nic nie kupuje.
Ej, no tak, faktycznie.
Ej, to się pozmieniało.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, co moglibyśmy tutaj zamówić, bo już każdy w sumie ma plecak, każdy, no tylko tych lodówek w sumie już nikt nie używa.
Nigdy nie miałam żadnego plecaka, p- pragnę napomknąć.
Ja też nie, ten plecak był taki useless, się okazało.
Useless, co wy gadacie, to jest potrzebne. Ej, ja w sumie mój plecak też zaginął, muszę sobie nowy kupić. Ale dobra, to zrobiłem to może jak mi starczy kasy. Dobra, chodźcie, bo mam dla was prezent, a więc tak, macie po czterysta KIDCOINÓW, dobrze mówię, tak?
Tak, ja mam pięćset pięćdziesiąt na spele jeszcze mam.
pięćset pięćdziesiąt, okej, ale dobra, załóżmy, że miałeś czterysta, bo ja wam chcę ogólnie dołożyć do tych różdżek i dołożę wam po dwadzieścia y, KIDCOINÓW.
Oddzielone.
Więc taki dzisiejszy prezent, proszę bardzo.
Ale brązowy?
Będę miała czterysta dwadzieścia i tak mi nie starczy.
Ale nie, Vera, ja ci dokładam dwadzieścia srebrnych, trzymaj. Chodź, Vera. Proszę bardzo, iś, to elegancko, pyś, pyś,
Ja!
I to ja też chcę.
pyś, pyś, tak, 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 ty też dostajesz, czekaj.
Dobra, to ja mogę dać prezent. Ym...
Słuchaj, iś, bracie, proszę bardzo, let's go.
Yo!
Dobra, ale nie, nie, jaki prezent?
Dobra.
Vera, ty masz dla mnie znowu jakiś prezent?
Masz taki.
Nie, ja tego nie chcę, no weź to.
Dobra, i masz to, to, to jest na szczęście.
Dobra, ta, złota strzała, no dobra, o, godzina z spektrolarą.
Dobra, no i masz taką laskę też.
Dzięki, Vera, dobra, przyda się.
Ej, yo, po jakiś ziomek, kliknij F pięć, weź to załóż, proszę.
Co?
Tą, tą laskę.
<laughs> No dobra, czekaj, pyk. Elo, elo!
Kliknij F pięć.
Jesteśmy, widzowie, wyluzowani. Dobra, chodźcie na dół. Chodźcie, już kupmy te różdżki, bo czas mija, a nie ma czasu, naprawdę. A więc dobra, ile macie teraz KIDCOINÓW?
Sze- sześćdziesiąt.
Jak sześćdziesiąt? Ile masz w
No sześćdziesiąt
W
portfelu?
srebrnych.
portfelu ile masz?
W portfelu masz,
Ej,
sześćset Wera ma.
babo!
stać mnie! Dobra, biorę ją.
No nie, najpierw musisz dać kasę!
Ej, a mnie stać jeszcze?
No to musisz, Vera, kasę tu wyrzucić, tutaj do środka, tutaj po prostu wyrzuć, po prostu wyrzuć pod siebie.
Gdzie? Tu?
Nie, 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 tu, do, na dywan musicie wyrzucić. Bo sze, ca, całe sześćdziesiąt KIDCOINÓW. Nie tak, Vera, no wyrzuć całe, no błagam cię. Po prostu.
Dawajcie różdżkę!
O, deszcz banknotu.
Ja...
Mam różdżkę!
Dobra, jest, poszło.
<laughs> Jest, jest, jest.
Masz różdżkę?
Jeszcze spele nawet, jak ja?
Dobra, czekajcie, czek czekajcie, po kolei, po kolei, czekajcie.
Ja bym kupił fajerwerki.
Macie różdżkę, każdy kupi już?
Dobra, kradnę wszystko.
Nie kradnij, nie wolno, bo tu on patrzy. Skupcie się, bo będzie przypał.
Aby zapłacić, rzuć coiny za ladę, a magia mi je przekaże.
Dokładnie, dobra, poczekajcie teraz, bo ja teraz biorę z shulker boxa mojego asa w rękawie, widzowie, czyli potki, które mam nazbierane i zamieniam je również na kasę, więc biorę tutaj tak, Eś, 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 ile będzie kasy?
A, wzięłam to!
No nie, no to, co, kasę wzięłaś? Nie, niemożliwe.
Nie, jakieś oko takie tutaj.
A, no to nie, zostaw to, zostaw to, bo to jest zwykłego od magika. Uważaj na to, dobra, ile jeszcze będę miał kasy? Ej, dobra, mamy jeszcze trzysta sześćdziesiąt, dobra, to ja będę miał komplet. Dobra, czekajcie, trzysta sześćdziesiąt, a ja jeszcze mam w domu kasę, więc po nią jeszcze skoczymy. Ale dobra, teraz się skupmy. Ile macie kasy? Vera, ty masz zero, tak?
Ja do mam domu mogę iść.
Jeszcze ja mam jeszcze sto pięćdziesiąt.
Dobra, no to zaraz pójdziemy. A ty, Szymek, ile masz?
sto pięćdziesiąt, jakiś spele chcę.
Dobra, to ja powiem wam tak, fajerwerek nie bierzcie, bo fajerwerki ja już mam, no i to jest po prostu coś takiego, nie? Hapów. Nic to takiego nie daje.
Zamrożenie chcę.
Więc ja biorę, ja biorę zatrutą strzałę na pewno, więc ja kupuję zatrutą strzałę, tutaj wydaję dziesięć KIDCOINÓW. Więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dobra, poszło. Okej, i biorę, widzowie, zatrutą strzałę, let's go!
Dobra, ja idę po moje Konie, zaraz wracam.
To skocz.
To ja biorę przywołanie konia. <chuckles>
<laughs> Przywołane konia, no błagam cię. I patrzcie, a dobra, bo Wera poszła, to zaraz, zaraz jak ona przyjdzie, bo już kupiłeś, tak?
Nie, ja to zostawię, dobra.
Tego nie używaj! Nie klikaj tego, to jest najważniejsze, bo to ci się nie zapisze w różdżce. Jakbyś to kliknął, to byś stracił kasę. Patrz, wchodzisz tutaj, nie? Wchodzisz w ten stolik. Kliknij sobie w niego prawym. Prawym, okej.
Tak, no.
I tutaj, na, na, gdzie jest ta książka, kładziesz swoją różdżkę, a na dole kładziesz tego spela, którego kupiłeś. I klikasz ten, i klikasz to coś, tam takie, takie pomiędzy tym.
No i co?
Tam takie ten. Klikasz to i masz to w różdżce.
Yo!
I, I masz już tego spela na zawsze. Tylko po prostu, no zależy ile masz many. I co? Rzuć? No, pokaż, czy możesz rzucić.
No nie mam, patrz.
Pokaż, bo daj mi różdżkę.
No nie mogę.
Daj mi różdżkę, pokaż mi coś jeszcze tu kurde zrobił. No nie, nie dałeś tego spela. Gdzie go masz?
To ty to zrób, proszę.
Okej, dobra.
A jak się zamienia jakieś coiny? O.
Yy, zaraz ci Werka pomogę. Czekajcie, bo ja tutaj... Cone of Cold, a bo ty zamrażenie kupiłeś, tak? Okej.
No.
Mam trzydzieści dwa coiny.
Okej, no to się dodaje pyk i pyk. Dobra, no i teraz elegancko różdżka powinna działać. Hopów!
Mam, mam trzydzieści dwa.
Daj, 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 Wera, daj, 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 daj.
<laughs> Trzymaj, trzymaj, jest twoja. Ile masz, Werka?
Wera, przepraszam.
trzydzieści dwa.
Ej, zamroziła się? A, bo ja nie mam, widzę, particlesów. O kurde, to musimy to wrzucić, wrzucić od razu, czekajcie. O, teraz, o, zamrozimy jeszcze raz. A nie, bo to się długo odnawia chyba, co? Kurde, to będzie długo trwało.
No, to jest chwilę, dobra, ja już mam.
Dawaj.
Op!
Ja, Wera jest zamrożona, nice, zamrożenie!
A! A ja nie widzę!
Dobra, spokojnie, nie, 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 bo to nie widać, tylko po prostu jest taka ten, taka powiew lodu był. Dobra, teraz ja sobie dam tutaj tego poisona, zobaczymy, jak on będzie działać. Iść, tutaj dajemy sobie iść, dobra, pyk. Ale jest pięknie, dobra, pokaż mi to. Jak to się zmienia? Okej, na shifcie. Uważaj, Wera, żeby, żeby was nie trafił. Kurde, co jest? Widzieliście to? Co jest? Ej, włączcie.
Jakie wielkie, jaka włócznia, ej!
Ej, uważajcie, bo to bije, Wera, szybko, właź!
A!
Kurde, to jest mocne i to jest za trudno teraz, o nie! Jakie to jest... Ej, my teraz nie wyjdziemy! Ej, my nie... Widzi... Widzicie tą plamę? O, znikła.
Dobra, Dawid, ja chcę to kupić. Jak mam to kupić?
Dobra, ile masz KIDCOINÓW w portfelu? Ile piszę?
trzydzieści dwa.
trzydzieści dwa kit... tylko masz? No to ci nie starczy.
Srebrne.
<laughs> Czekaj. A, to masz trzysta...
trzydzieści dwa srebrne.
To masz...
trzysta dwadzieścia dwa.
No to kurde, to was stać na wszystko. No patrzcie, tutaj macie cenę, wyliczacie sobie cenę i bierzecie co chcecie.
Przywołanie konia chcę.
No i no to, no to pięćdziesiąt KIDCOINÓW wrzucasz?
A mogę na nim jeździć?
No nie wiem, ja nie mam tego spela. Ja sobie kupię jeszcze...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Zatrutą strzałę mam, rzut śnieżką sobie kupię. Ja kupuję rzut śnieżką i zamrażanie, czyli sto siedemdziesiąt pięć muszę oddać, czyli osiemnaście. Okej, dobra, no to damy tutaj tak, okej, pyk. Ja oddaję.
I kopnij trzy KIDCOINY.
Ja nie mogę, dobra, zaraz wam dam, zaraz wam dam. Kupuję najpierw zamrażanie i kupuję rzut śnieżką, bo jestem ciekaw, co robią te spele. Dobra, sprawdźmy to, widzowie, co one będą robić, bo to może być mocne, dobra. Eee, to robimy i to robimy. Ja w sumie już mam całą różdżkę zapełnioną, no nie. Ale mam nadzieję, że wybrałem naj- najlepsze, tylko nie wziąłem przywołania konia.
Ej, Dawid, a
No.
ja ci rzucę i weź mi to załóż, bo ja nie wiem jak.
No to musicie się nauczyć, patrz, dobra, Wera, ja ci będę, będę ci mówił, co masz zrobić, okej? Weź sobie te spele, dobra.
No.
I teraz tak, eee, masz wszystko? Masz wszystko. Klikasz sobie w ten stoliczek, nie?
No.
Prawym.
Ten?
Tak, ten, o, widzisz coś takiego.
No.
Tam, gdzie jest ta książka, tam lewy górny, tam wsadzasz swoją różdżkę.
No.
Masz?
No.
A w to niżej wsadzasz spela.
No.
No.
I teraz klikasz te takie żółte, co się pojawiło. Ten tam, no tak jakby nie na prawo na końcu, tylko tak na, do, tak na tym szarym, tak. Po, po, nad strzałką, o, nad strzałką. Nad strzałką to coś.
No to jakieś pióro.
Tak, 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 klikasz to. I powinno ci się zrobić.
No.
No i powinieneś już mieć wróżce.
No mam jakiś koń. Ja chcę jeszcze jeden.
No to włóż go, tam tak samo w tamto miejsce i...
Ja! I mam to?
No i zobacz, czy masz. Możesz rzucać spele? Ja, Vera ma konia! Co jest w ogóle?
Ej, co jest?
Ja mogę na nim jeździć.
Ej, a ja teraz rozkminiłem, jak to działa, patrz.
Jaki fajny spell. Co to za... Ała, nie! Co ty robisz, kurde?
Ej, a jak mam zamienić? Jak mam zamienić?
Jakie mocne! E, co chcesz zmienić? A, shifta, shift i scrolla.
No chcę na przykład...
Shift i scrolla. O, ja nie mogę, dobra, mi też to działa. Dobra, chodźcie na górę. Chcecie jeszcze jakieś spele kupić? Mogę wam dać jeszcze sto ko- Kurde.
Tak, dwa. O Jezu!
A, uciekamy!
Dobra, Vera spoizonowała wszystko, no nie! Dobra, Szymek, mogę ci dać osiemdziesiąt pięć KIDCOINÓW. Starczy ci to jakiegoś spela?
Na luzie. Daj mi...
Dob-
Ej, dobra, ja też jeszcze jakiegoś kupuję spela.
Bo, bo ile macie, dobra, no to ja mam lepszy pomysł. Chodźcie do mnie do domku, bo ja mam jeszcze kasę, chodźcie. Chodźcie, to bo zrobimy większe zakupy. Od razu będziecie mieli też cztery spele w różdżkach, chodźcie. Chodźcie, let's go!
Serio?
No, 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 no. Vera, dawaj za nami, chodź.
Mój koń nie chce wyjść.
Ale spokojnie, ty go możesz przywoływać cały czas różdżką, więc on ci nie zginie.
Dobra, zaraz.
Ty jak wyjdziesz stamtąd, patrz Vera, chodź, chodź do nas i przy...
Kolejnego. Ja już idę.
I patrz, i, i teraz, no co ty robisz? Spróbuj teraz przywołać tutaj tego konia, patrz. Spróbuj go przywołać.
Shift.
A nie, jest tu, patrz, widzisz? Przyszedł. Widzisz, masz go cały
Fajnie, dobra, ja tak
O!
czas. Macie go cały czas, dobra, chodźcie.
latuję.
Chodźcie do mnie, do mojej fabryki, to wam pokażę od razu, jak się kasa zarabia. Chodźcie, jeszcze później kupimy wam spele. Jazdo, ja mam już cztery, widzowie, zaraz je idziemy testować, dobra. E, tutaj, jak widzicie, jest moja farma. No i teraz tak, żeby poszło teraz dalej, to potrzeba włożyć netherwardy, uważajcie, żeby tutaj nic nie zepsuć. Więc ja tutaj powoli to nawsadzam. No i jak widzicie, e, to co widzicie przed swoimi oczyma, czyli te e, osiemnaście potek, to jest osiemnaście potek.
Wody.
Wiecie, ile tutaj jest KIDCOINÓW? To jest sto osiemdziesiąt KIDCOINÓW.
sto osiemdziesiąt.
sto osiemdziesiąt KIDCOINÓW, no.
Ale to są zwykłe butelki wody.
Tak, bo na razie się robią, patrz. Teraz jest Netherward, teraz zrobi się Awkward potka, potem trzeba dać te nogi królika, których widzowie, jak widzicie, troszeczkę mi się nazbierało, ale to dlatego, że moja farma królików bardzo dobrze prosperuje. Możecie iść sobie zobaczyć, ile ich tam jest królików, to jest szok.
Dobra, zbieramy nether, zbieramy.
Nie, nie musisz, bo nether mam sporo akurat, to możesz sobie akurat tam...
To jest. <laughs> Walę w ich zamrożenie. <laughs>
Nie, to nie wal! Ej, czekajcie, bo ja nie wiem, gdzie mam tego glowstone. A nie, dobra, mam w ekwipunku, kurde, już się bałem, że nie mam. Dobra, nie, ty nie zamrażaj królików, bo one zginą.
Dobra, idę strzelać, idę strzelać w te, idę strzelać w króliki.
Nie, nie strzelajcie, proszę
Moją
Ej, wszystkie zginęły.
was, no. Wszystkie...
Trująca strzała!
Jak wszystkie zginęły?
Zamrożenie!
Ej, trującą strzałę na nich wypuściłam.
Nie! No kurde, Vera, nie trolujcie mnie. Chodźcie.
A, a!
Ała!
O!
Nie, Vera!
Uciekać!
O nie!
Kurde, przecież...
O nie!
Giną?
Króliki!
Dobra, nie giną, dobra, masz farta, nie? Masz takiego farta, że nie giną, boście kurde dostali, nie? Naprawdę <laughs> bym się zdenerwował. Dobra, czekajcie, biorę shulker boxa. Teraz tak, wsadzamy tu poteczki, widzowie. Wsadzamy eleganckie jump boosty dwójeczki, proszę bardzo, okej. Proszę mi tam nie naruszać mojego shulker boxa, okej? Proszę go zostawić.
Nie mogę nawet odpalić.
Proszę zostawić, o. Jak nie możesz? Możesz odpalić.
Nie mogę.
Możesz, możesz, dobra, chodźcie. Pyk, mam.
Wow.
Mam! Mam poteczki dla was, chodźcie. Wera jak na tym koniu zasuwa, no co jest, kurde. Ej, ciekawe, czy ja ci tego konia mogę zamrozić, czekaj. Tak, mogę.
Ej, bijesz!
Zostaw konia!
<laughs> Ała! O ty kurde.
Dawid!
Gdzie ja nie mogę, mam...
Bijecie mi mojego konia, o nie!
O, puf! Nie, sorry! <laughs> Sorry, dobra, Wera, chodź.
O.
No nie! Wera, no i tak się nie zmieścisz! A puf, nie rób, no nie rób!
Wera jeszcze tu. Wera.
No nie!
<laughs>
Cały domek mi niszczycie! No i, ale teraz mi ropucha wyskoczy, no! Kurde, no nie może tak być, no właśnie.
Wera odbuduje.
Zabuduj, o, żeby ropucha nie wyszła, dobra, nie ma źle.
Czekaj.
Chodźcie!
Ale ja mam pół serca przez was.
Chodźcie do kit sklepa. A puf.
Ej, ej, ej!
<laughs> A nie, ała! Kurde.
Nie, koniu!
Ej, ile to bije?
No to bije mega dużo.
Koniku!
Wera, ty tego konia cały czas możesz przyzy- przyzywać, no błagam cię, chodź już.
Ale mój konik ma trzy życia tylko.
No ale to on się zrespi na nowo, jak przyzwiesz nowego. Wera, no nie przeżywaj.
Czekaj, naprawię golema.
Nie przeżywaj.
Naprawię golema, bo, bo się psuje.
Dobra. Okej, a ja jestem już w Kate sklepie i idę wam zamienić już tutaj te, te super poteczki, żebyście mieli więcej.
Kup mi jeszcze jakieś spele.
Tak, ja wam kupię, tylko nie wiem jaki macie, więc... Kurde, Jezus, jak się przestraszyłem tego wieśniaka.
Ja mam konika i trującą strzałę.
Dobra, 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 zaraz sobie wybierzesz jaki chcesz spell, bo ja nie wiem jaki ty byś chciała, a ja mam tyle kasy, jak lodo, widzowie! Dobra, mamy sto, dwieście trzydzieści pięć, dobra, słucham, słucham zamówienia, co byś chciała, Wera? Ej, ile, pytanie, ile macie jeszcze miejsca?
Ja chcę ten.
I dajcie mi jedzenie, please.
Tak.
Dajcie jedzonko. O, dziękuję. Ha, dobra, ile macie miejsc na spele jeszcze?
Ja chcę tak. Zamrażanie i chcę, i chcę, i chcę rzut śnieżką.
Dobra, ale ile masz miejsc na spele, żeby ci stykło?
To dwa.
A ty, Szymek, ile masz?
Ja mam trzy.
Okej, dobra. No bo ja mam tylko dwieście trzydzieści KIDCOINÓW, żeby móc wam dać, więc nie, nie będę mieć więcej.
Ja mam jeszcze sto siedemdziesiąt.
Aha, dobra, to czekaj, to jak masz sto siedemdziesiąt, a co ty chcesz? Ja co chcesz kupić?
To i to.
Zamrażanie i rzut śnieżką. No to wrzuć te sto siedemdziesiąt tutaj, to cię stać. Wrzuć po prostu całe KIDCOINY, jakie masz.
Ale już mi brak, już nie będę miała więcej.
Ja, ja rzucam te pięć, które brakowało. Dobra, no i chodź, Werka, no i bierzesz zamrażanie i rzut śnieżką. I dajesz sobie to do różdżki, tak jak dawaliśmy to przed chwilą. No a ty, Szymek, co byś chciał kupić?
Zamrażanie.
Ja chcę tak, e, rzut śnieżką i... I to. To co wy macie.
Z zatruta strzała, tak?
Ej, czemu, czemu oni tego nie odnowią? Będziemy mieli wszystko to samo.
Eee, no dobra, ale spokojnie, no pewnie będzie więcej. Dobra, trzymaj, ja kupię za ciebie. Masz iść i iść.
Serio?
A mogę mieć więcej speli niż cztery?
No nie, właśnie te różdżki, nie, ja nie wiem, ja się nie znam. Ja jestem tak samo obeznany jak wy. Eee, dobra, ty...
A jak ją ściągnąć? Jak ją ściągnąć tego spela?
Eee, nie da się chyba, nie wiem. To może być problem, no.
Jak to?
Nigdy nie testowałem. Dobra, dałem. Dałem, jeszcze mam pięćdziesiąt KIDCOINÓW. Chcesz, Szymon, jeszcze przywołanie konia albo fajerwerki? Bo to ci mogę jeszcze kupić.
Fajerwerkę mi daj, no. Będę miał pełną tą.
Dobra.
A w sumie ja mam pięćdziesiąt, to ja sobie kupię.
To masz. Nie, dobra, dałem ci już. Dobra, już zapłacę za ciebie, bo... I teraz powiedzmy, że wam dzisiaj stawiam te spele, no. Dobra, no, ma, masz zrobione? Macie?
Jak...
O chłopie, no mam.
Werka, ty sobie zrobiłaś? Dobra, to chodźcie.
No.
Chodźcie teraz na górę, będziemy czarować! Będziemy czarować, będziemy czarować, widzowie.
Czekaj, wezmę sobie konia.
Będą piękne czary. Chodźcie, chodźcie na jakieś miejsce, gdzie, gdzie będzie tak pusto mniej więcej, żebyśmy nic nie uszkodzili. Eee, chodźcie za mną, chodźmy może tutaj. O, właśnie, widzowie, drogi widzu, zostaw lajka. Dobra, chodźcie tu, o, tutaj na pole. Iś, chodźcie do mnie. Chodźcie do mnie, Wero, dawaj, jedzie na tym koniu.
Spokojnie, bo jadę na koniku.
Jedzie wariacik, dobra. Widzowie, dzisiaj taki dłuższy odcinek, ale mam nadzieję, że wam się podoba. Dobra, dawaj, Snyk, fajerwerki w niebo, dawaj, bo mamy we dwóch. Eee, pyk, pyk, dobra, one są na cooldownie, jak fajnie, jaki Sylwester.
Dobra, pu, pu. Pu.
Dobra, zostawmy tyle.
Pu.
Drugi spell, widzowie, który ja mam. Ej, Vera! Zabijesz mnie, zabijesz mnie, kurde.
Co? A to, to jest zamrażanie.
No tak, mnie to bije. Tylko ty sobie włącz particlesy, bo pewnie masz wyłączone. Dobra, widzowie.
A jak to się robi? Jak to się robi?
Eee, w ustawieniach.
Czyn.
Ustawienia options, wideo, animacje i particles na prawo, na dole. I daj sobie all.
Animation.
Eee, <laughs> ustawienia.
Ani animation. No.
Nie, no animation i particles na prawo, na dole masz i daj sobie all.
Ta particles.
Tak, i daj sobie all.
<chuckles>
Okej, widzowie, drugi mój spell to jest rzucenie zatrutej strzały! Puf!
Ej, jakie O P.
I ona bije.
No ja zginę.
<laughs> No dobra, spokojnie, ona jest mega mocna, ta zatruta strzała. To jest...
Ej, czekajcie, że nie można tego kastować, jak się dostaje obrażenia? O.
Ała! Kurde, też mnie uderzył tym, dobra. Daj wam, kurde, dla śnieżki, hapów.
Jakiś... O, pff.
Hapów. A! Nie bijcie, bo ginę! Ej, ginę, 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 serio ginę! Ej, ginę, mam loła, dobra.
<laughs>
To są mocne spele. No a czwarty spell, widzowie, który się odblokowaliśmy, to jest właśnie takie zamrażanie, ale one tu bije dużo many z tego, co widzę, bierze.
Dobra, ja mam tutaj lepszą różdżkę.
Kurde, no co ty, przecież ty masz tylko jeszcze przyzwanie konia więcej, to tyle. A nie, bo ona ma strzały! Nie, Vera, nie bij, proszę, bo zabijesz mnie, ty masz mocny łuk. Nie rób, nie rób, nie rób, nie rób, nie rób, dobra.
Mam, tak, ja ci powiem.
Dobra, chodźcie, chodźcie na...
Unbreaking trzy, Punch dwa, Power trzy, cztery.
Eee, to ja mam lepszy, ty, to ja bym cię zabił z mojego łuku. Mój ma power cztery, jest, on jest w stanie zabić na hita akurat, to jest kurde prawda.
Bo ja miałam jakiś lepszy, nie wiem.
<laughs> Dobra, ja powiem tak, chodźcie ko mnie. Chodźcie się pożegnajmy z klasą, a więc widzowie, dzisiaj odblokowaliśmy różdżki, wydaliśmy jakieś chyba dwa tysiące KIDCOINÓW, no i w dodatku mamy cztery spele na naszych różdżkach i tak naprawdę kupiliśmy cały sklep Magika, więc teraz tylko pytanie, co z tym Magik tak naprawdę zrobi?